Rozpoczynamy kolejny odcinek programu Kto to kupi? Rzecz o budowaniu marki, promocji i sprzedaży. Ja się nazywam Kasia Figura i dziś z Zamościa przyjechałam do Lublina, do Agnieszki Korfanty, która jest artystką, fotografką, arteterapeutką i ilustratorką książek.
Tak, zgadza się. Dzień dobry Państwu. Witam Cię, Kasiu.
Witam Cię, Agnieszko. Przyjechałam do Agnieszki, bo Agnieszka jest wyjątkowym fotografem. Jest tylko czternaście osób w Polsce, które posiadają taki oto właśnie aparat. I teraz, Agnieszko, opowiadaj, skąd Ty ten aparat masz, co to za aparat i co Ty nim robisz?
Za każdym razem, jak ktoś się mnie pyta, skąd ten aparat, to paradoksalnie twierdzę, nie wiem. Nie wiem, jak to się stało, że on do mnie trafił.
Aha.
Od dwudziestu lat ilustruję książki, jestem w ogóle z wykształcenia artystką plastykiem. Fotografia gdzieś zawsze przewijała się w moim życiu. Natomiast ponad rok temu moje życie artystyczne zmieniło się o sto osiemdziesiąt stopni.
Mhm.
Na mediach społecznościowych zauważył mnie japoński fotograf Haruhisa Terasaki, a dokładnie prześledził moje działania artystyczne i pewnego razu odezwał się do mnie, twierdząc, że on mi tą kamerę podaruje.
Wow.
Ja naprawdę byłam, no, zszokowana.
Wow.
Zaczęłam w ogóle robić taki research środowiskowy, kontaktować się z osobami, które mogą mieć coś wspólnego właśnie z tym Japończykiem, z tym sprzętem.
Mhm.
No i faktycznie, tak, to jest prawda. On, jeśli sobie wytypuje jakąś osobę, jakąś no, wyjątkową, to po prostu przesyła ten sprzęt.
Aha.
Tak się też stało. Za dwa tygodnie miałam o ten sprzęt Haruhisa Camera u mnie w domu, z Japonii do Polski.
Niesamowite. Powiedz, jak się nauczyłaś w ogóle obsługiwać, bo przecież to nie jest zwykły aparat. Skąd w ogóle wiedziałaś jakąś instrukcję obsługi? Skąd miałaś? Jak to wyglądało?
E, to znaczy, jestem osobą dość dociekliwą i oczywiście z miejsca chciałam zacząć fotografować, natomiast no, jest to dosyć trudne, było wtedy trudne.
Mhm.
No, po pierwsze kontakt właśnie z Haruhisą Terasaki, z fotografem, tym głównym konstruktorem a tego sprzętu.
No właśnie.
Poza tym kontakt z osobami, które właśnie posiadają, a w Polsce ten sprzęt, które już wcześniej dostały ten sprzęt i nabyły pewne umiejętności obsługiwania tej Haruhisa kamery. Także tak to się zaczęło.
Mhm. Niesamowite. Powiedz, jak właśnie wygląda praca z tą kamerą, y, i czym się różnią fotografie robione tym aparatem od tych takich współczesnych, popularnych dziś?
Mhm, mhm. W ogóle zaczęłam od fotografowania e, takiego, no powiedzmy sobie, a, prostszego, czyli od fotografowania martwej natury.
Mhm.
To jest tak, że martwa natura to jest coś takiego, że ja mam jakby pełny wpływ na to, co się w kadrze dzieje, prawda? Nic mi i nikt mi nie ucieka.
Dokładnie.
I tak jak sobie zakomponuję, a tak po prostu ustawiam ten kadr.
Tak.
Ale oczywiście y, wszystko ma znaczenie, bo i no, ten kadr, i elementy, i światło, także tu jest wszystko ważne.
Mhm.
HARUHISA CAMERA jest bardzo czuła właśnie na zmiany światła. Tak jak sam mistrz Haruhisa y, mówi, że tutaj jest najważniejsze, żeby szukać tego źródła światła i najważniejsze jest światło zastane, czyli y, starać unikać się jakichś sztucznych doświetleń.
Mhm. Mhm.
Później a, przyszło fotografowanie pejzażu i no, moim osiągnięciem naprawdę, którym y, pochwalę się,
Pewnie. To od tego właśnie jest ten program, żeby się chwalić.
żeby się chwalić, w zeszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, zrealizowałam stypendium artystyczne, które mi zostało przyznane przez prezydenta miasta Lublin.
No to super, gratuluję.
To był projekt pod tytułem Odkryj Sławin fotopiktorialny. A Sławin, ponieważ jest to dzielnica Lublina, w której mieszkam, bardzo ciekawa. Fotopiktorialny, ponieważ fotografie, które są wykonywane właśnie przy użyciu HARUHISA CAMERA, nawiązują do fotografii piktorialnych z dziewiętnastego wieku. To jest tak zwany nowy piktorializm.
Mhm.
Nawiązuje do starego piktorializmu, do fotografii z dziewiętnastego wieku.
Mhm. No te właśnie zdjęcia wyglądają takie, moje pierwsze skojarzenie, jak takie obrazy. Stare, piękne obrazy.
Jak właśnie zrealizowałam ten projekt stypendialny, był w zasadzie taką częścią składową Europejskiego Festiwalu Smaku w Lublinie. To był piętnasty Europejski Festiwal Smaku. Wystawa była prezentowana w Centrum Kultury w Lublinie i moja wystawa niejako otwierała ten Europejski Festiwal Smaku. Ale do czego zmierzam?
Mhm. Tak.
Bo dyrektorem artystycznym właśnie Festiwalu Smaku jest pan Waldek Sulisz i on tak pięknie powiedział, a któregoś razu właśnie tak się też zachwycając tutaj tą i konstrukcją i w ogóle tymi fotografiami, że HARUHISA CAMERA czyta duszę. I to jest, to jest prawda.
Mhm.
Po prostu fotografując tą kamerą, yy, dzieje się coś magicznego. Ale przede wszystkim dzieje się coś magicznego, kiedy ja, kiedy fotograf ma taką a, relację właśnie z drugą osobą, czyli podczas fotografowania, podczas sesji portretowej.
Mhm. Mhm. No właśnie, czyli nie tylko martwa natura, nie tylko krajobrazy, pejzaże, Ale też ludzie.
Tak, tak, zdecydowanie teraz, zdecydowanie teraz portrety.
No, no właśnie, to teraz powiedz, kto w ogóle może y, przyjść do Ciebie, zgłosić się, kto, czy Ty fotografujesz każdego, czy to właśnie musi być ktoś, nie wiem, kto ma tą jakąś duszę, którą Ty wykryjesz i kamera to podkreśli, jak to wygląda.
To jest takie, powiem, no, dwojakie, tak? Z jednej strony, czy w zasadzie do fotografowania, no, kto może przyjść, kto się nadaje, nie ma znaczenia. To naprawdę nie ma znaczenia. Natomiast jeśli chodzi o moje fotografowanie, ja tak uważam, że ja to robię intuicyjnie.
Mhm.
Jeśli zapraszam do swojego, do swojej pracowni artystycznej, a bardzo lubię fotografować kobiety.
Mhm.
A zapraszam kobiety w różnym wieku, od osiemnastu lat do dojrzałych kobiet.
Aha.
Także tutaj naprawdę wiek dla mnie nie ma znaczenia. Czasem panie po prostu chcą, mówią, że chcą sobie sprawić taki prezent, tak?
Mhm.
Czasem na czterdziestkę, czasem na pięćdziesiątkę. No po prostu chcą sobie sprawić prezent.
Mhm.
Natomiast są też takie, taki dru- drugi jakby nurt mojego, mojej pracy artystycznej, jeśli chodzi o fotografowanie, to jest realizacja moich takich prywatnych, w sensie moich artystycznych projektów. I tutaj faktycznie ja konkretnie decyduję.
Mhm.
Po pierwsze, wymyślam sobie ten projekt, zadania, co chcę realizować i konkretnie pod ten projekt szukam sobie osób, no, które po prostu spełniają jakieś moje predyspozycje.
Mhm. Osób, które pasują. Mhm.
Także tak to wygląda.
A powiedz, jak właśnie wygląda sesja u Ciebie? Czy to wygląda podobnie jak u normalnego fotografa, czy, czy trzeba się jakoś specjalnie przygotować?
Mm, to jest tak, że yy, na przykład jeżeli, dajmy na to sesja, gdzie pani chce sobie, dajmy na to, podarować ten prezent, tak, w postaci właśnie sesji i w postaci później tej fotografii portretowej, gdzie bardzo często panie twierdzą, że one są jak malowane z obrazka.
Tak. Mhm. Aha.
To jest takie, no, śmieszne, ale faktycznie tak jest.
Ale tak, no właśnie, bo Twoje zdjęcia wyglądają, tak jak mówiłam wcześniej, jak takie obrazy, jak malowane właśnie z obrazka.
Tak. Tak, no i kontynuując, ja zawsze twierdzę, że to panie mają być naturalne. One przychodzą a tutaj, po prostu mają pokazać siebie.
Ciebie.
Tak. Ja nie zapraszam do swojej pracowni, a do tych sesji portretowych modelek profesjonalnych. Ja tylko pomagam kobietom, a w pewnym sensie je instruuję, Co byłoby wskazane?
Mhm.
Jakie kreacje, jakie kolory tutaj przez to, w tej kamerze dobrze wyglądają?
No właśnie, a jakie?
Jakie kolory? Dzisiaj, Kasiu, jesteś ubrana na czarno.
Tak. I to nie pasuje.
Mm, trudno byłoby.
Mhm.
Chociaż miałam kiedyś sesję, kiedy, do której kobieta przyniosła tylko i wyłącznie czarną, długą, męską koszulę.
Aha.
I musiałam to ograć. I bardzo udała się sesja. Bardzo się udała sesja.
Super.
Natomiast bardzo sexy.
To musiało być sexy. Czarna męska.
<laughs> Także jakie kolory?
Bar- mhm.
Delikatne kolory, chociaż y, jakieś mocne kolory też. Też, też zależy dużo od... Y, fa- no nie.
Urody pewnie też, nie? To jakieś... Nie?
Nie. Absolutnie nie kieruję się a, urodą, bo to jest coś takiego, że...
Mhm.
To znaczy uroda. Jest jakiś kanon pięk- piękna, prawda?
Mhm.
Ale yy, ja nie kieruję się absolutnie żadną urodą, bo każdy naprawdę...
Mhm. Chodziło mi bardziej o karnację, nie? Że na przykład, nie?
Nie, nie, każdy na, nie, każdy na swój sposób jest interesujący i nawet jeśli a ktoś twierdzi, że ja się nie nadaję, ja nie potrafię, ja nie będę pozować i tak dalej, no sorry, no ja jestem brzydka.
To nie ma znaczenia. Tak. Mhm.
Absolutnie, absolutnie po prostu tutaj tak, nie ma żadnej kreacji, nie ma żadnego pozowania, żadnego modelingu.
Wydobędziesz piękno z każdej kobiety. Mhm.
Pracujemy na spokojnie. Ja pomagam kobietom, ja po prostu mówię, to byłoby fajne, tak można zrobić, ale to ma być, nawet jeśli pomagam, jeśli pokazuję powiedzmy ten gest czy ten ruch, to ja mówię, słuchaj, to ma być twoje.
Mhm. Mhm. Mhm.
I, i one zaczynają pracować.
Super. Otwierać się.
Tak, otwierają się zdecydowanie.
Mhm. Agnieszko, powiedz, jesteś w tym programie, bo właśnie też chciałabyś dotrzeć ze swoją ofertą, właśnie ze swoim aparatem, ze swoją twórczością do większej liczby ludzi. To powiedz, oprócz tego udziału w programie Kto to kupi, gdzie jeszcze się promujesz? Gdzie można zaobserwować Twoje prace, gdzie ludzie mogą podejrzeć, co robisz, jak to wygląda?
Mhm. Mhm. W dzisiejszych czasach oczywiście media społecznościowe, czyli Instagram, czyli Facebook.
Podawaj adresy.
<laughs> Jeśli chodzi o Instagram, to jest Aga, podkreślnik Korfanty.
Tak. Mhm.
Jeśli chodzi o Facebook, bardzo po prostu, no prosto, Agnieszka Korfanty.
Proste do zapamiętania. Tak.
Także tutaj nie ma żadnych jakby udziwnień, bo ja lubię występować pod własnym imieniem i nazwiskiem.
Tak.
Ja, tak, oczywiście, marka jak najbardziej osobista.
Budujesz markę osobistą.
A jeszcze mm, gdzie można? Myślę sobie, że Bardzo ważnym takim wyznacznikiem, jeśli chodzi w ogóle o artystę, o promowanie siebie, o pokazywanie swojej sztuki, tak, swojej twórczości, to są po prostu wystawy.
Tak. Twórczości. Mhm.
W mojej, nie mówię, nie lubię jakby używać słowa kariera, natomiast jakby w mojej...
Mhm.
Mm, tak, w moim życiu zawodowym już mam na koncie kilka, jak dla mnie, bardzo poważnych wystaw.
W życiu zawodowym.
No przede wszystkim wystawa w projekcie stypendialnym.
Mhm.
Teraz w styczniu miała miejsce, znaczy był wernisaż w Domu Kultury Fryderyk, a przy Żelazowej Woli osiemnaście, a wystawa pod tytułem Piękno jest prawdą, a prawda jest pięknem.
No właśnie. Mhm. Mhm.
I to jest wystawa, gdzie po raz pierwszy a, prezentuję portrety właśnie kobiece. Yy, czyli tak, Facebook, Instagram, a wystawy.
Mhm.
Tak samo uczestniczę w takim projekcie fotograficznym yy, pod tytułem Akademia Odkryć Fotograficznych. W lutym zresztą będzie dziesiąta rocznica tej akademii. No ja jestem takim jakby żółtodziobem, bo tak z półtorej roku uczestniczę w tym, w tym projekcie.
Aha.
Natomiast bardzo wiele mi on daje, właśnie wiele kontaktów z fotografami nawiązuję, bardzo ważne.
A to ważne, nie?
No i y, też y, bardzo dużo w moim życiu zadziało się, kiedy zostałam przyjęta do Lubelskiego Towarzystwa Fotograficznego imienia Edwarda Hartwiga. Y, kontakt z ludźmi przede wszystkim.
Mhm.
To jest też taka najlepsza promocja.
Dokładnie. Agnieszko, program jest o budowaniu marki. Ty budujesz markę osobistą. Powiedz, czy masz jakiś wyznacznik dobrej marki? Do jakiej, jaką marką chciałabyś być?
I tu mi troszeczkę tak się kłóci, że ja jako człowiek, ja jako kobieta, ja jako artystka mam być marką. Nie.
Mhm.
To ja osobiście buduję tą markę.
Tak.
Tak.
Mhm.
Bo tak mi się trochę to kłóciło.
Mhm.
Natomiast y, jaką markę osobistą buduję, tak?
Mhm.
Ten self-branding. A wyznacznikiem dla mnie przede wszystkim jest y, autentyczność, jest, y, może to jest takie słowo bardzo często używane, ale ono jest konkretne, profesjonalizm i taka samodyscyplina.
Mhm.
Także tak jak, tak, te trzy rzeczy, bo jeżeli a, ja na przykład nie będę autentyczna w tym, co robię, a to moi odbiorcy a, od razu to wyczują.
Te trzy rzeczy. Tak, tak.
Sztuka musi być autentyczna przede wszystkim dlatego, że ta sztuka wychodzi z, ze mnie, tak?
Mhm.
To są a, moje przeżycia. Natomiast no, jeżeli ja mówię do odbiorcy, do kobiety czy do mężczyzny, których fotografuję, słuchaj, ty jesteś, ty masz być prawdziwy, ty masz być sobą. A jeżeli ja w tym momencie nie jestem prawdziwa, to, to, to się gryzie, to nie jest po prostu jakby kompatybilne.
Tak.
Czyli autentyczność, szczerość, a profesjonalizm i samodyscyplina.
I samodyscyplina. Agnieszko, e, powiedz mi, bo program jest e, też o biznesie. Ty póki co jesteś e, duszą artystyczną, ale pewnie też chciałabyś <clears throat> jakoś to zmaterializować. Powiedz, jak e, widzisz tą swoją e, przyszłość? Czy masz jakieś takie marzenia biznesowe właśnie, że nie tylko jesteś e, fotografem, artystką, ale też chciałabyś, no jak każdy człowiek, e, zarabiać na fajne, godne życie.
Moją przyszłość biznesową. Mhm. To jest coś takiego, że z jednej strony istotnie jestem duszą artystyczną i ta dusza artystyczna, tą moją, tą, to wnętrze moje to artystyczne realizuję właśnie poprzez różne działania artystyczne, fotografia, czy malowanie obrazów, czy ilustrowanie książek.
Mhm.
Natomiast z drugiej strony jestem osobą bardzo metodyczną, bardzo zdecydowaną i jeśli sobie wyznaczę jakiś cel, tak, to właśnie etap po etapie go realizuję.
Mhm.
Poprzez to, że jestem właśnie skoncentrowana, sfokusowana właśnie na ten, na ten cel, na osiągnięcie tego celu. No, życie nam po prostu różne figle płata, także trzeba być elastycznym.
Jasne.
Lubię działać metodycznie. Jeśli chodzi o moje takie marzenia, powiedzmy, no, biz- około biznesowe, to yy, mam kontakt z różnymi a, osobami z takiej, powiedzmy, właśnie branży okołofotograficznej, a stylistki ubrań, a też makijażystki.
Tak, tak.
I takim moim marzeniem jest stworzyć taką przestrzeń, a studio, może jakieś atelier. No w zasadzie jeśli chodzi o nazwę, to nie jest to jakoś strasznie istotne. Natomiast właśnie takie, taką przestrzeń, takie miejsce, gdzie mogłabym się z takim moim jakby zaufanym zespołem właśnie tych, tych makijażystek, tych stylistek zaopiekować kobietami.
Mhm.
W sensie, żeby mm, uświadomić tym kobietom, a że takie sesje portretowe, czy nawet nie tylko portretowe, a im się, cytując klasyka, po prostu im się należą.
Super. Się należy, tak.
Tak, te sesje. Także no, marzą mi się sesje, gdzie kobieta będzie miała być może specjalnie uszytą kreację, będzie miała specjalnie dobrany e, makijaż.
Opowiemy jakąś historię tej kobiety.
Mhm.
Także to jest moje marzenie.
No to ja Ci, kochana, życzę, że niech się Twoje marzenia spełniają. E, Niech to atelier e, fotograficzne czy bezpieczna przystań dla kobiet e, powstanie w Lublinie.
Tak.
E, I życzę Ci, żebyś była sławna i żeby Twój aparat i Ty, żebyście e, byli znani w całej Polsce albo na całym świecie.
No na całym świecie to jeszcze dodam, że takiej kamery jest, owiane jest to tajemnicą trochę, ale prawdopodobnie jest tylko pięćdziesiąt sztuk na całym świecie.
Tak. Niesamowite. To tym bardziej gratuluję Ci, że zostałaś dostrzeżona przez takiego e, człowieka e, i e, dziękuję Ci, że wzięłaś udział w moim programie.
Tak. Tak. Też bardzo dziękuję.
<laughs> W takim razie do zobaczenia na Twoich wystawach, do zobaczenia w studio, bo będzie też sesja. <laughs> No i do zobaczenia w kolejnym odcinku Kto to kupi. Pa, pa!
Do widzenia Państwu.